Witamy dzisiaj trochę nietypowe wideo, wideo, które chciałem nagrać już od dłuższego czasu, ale jakoś nie było okazji, nie było albo samochodu, albo czasu. No ale dziś wreszcie mamy odpowiednie auto, jestem też ja, ale nie będę się specjalnie tu pokazywał, ponieważ wideo nagrywamy głównie pokazując samochód, więc ja będę sobie opowiadał w tle, Wy będziecie oglądać auto. O co tu chodzi? Chodzi o to, że chciałbym Wam wyjaśnić, dać do zrozumienia, na czym polega nasz test na górce, którą jeden z czytelników nagrał górką Marcina. Tak czy inaczej pewnie się to przyjmie. Zawsze ja wykonuję te testy, ponieważ jest to w pobliżu mojego miejsca zamieszkania. Zawsze w tym samym miejscu. Dziś wyjątkowo w dość błotnistych warunkach, ponieważ niedawno spadł deszcz, chwilowo się uspokoiło. Chciałbym Wam wytłumaczyć, na czym polega ten test, o, o, co, o co w nim chodzi, dlaczego go robimy, co ma na celu i tak dalej, i tak dalej. Więc zacznijmy od tego, że test ma na celu, wbrew pozorom, nie pokonanie tej górki, tylko pokazanie, czy samochód jest w stanie tą górkę pokonać samodzielnie, czyli jakby bez pomocy ze strony kierowcy, czyli bez, bez korzystania z, z pewnych sztuczek, tak jak jeden z czytelników ostatnio podpowiedział. Oczywiście często używaną sztuczkę w jeździe terenowej, czyli hamowanie w momencie, gdy koła zaczynają buksować. Bez takich sztuczek, bez, z pominięciem całkowicie umiejętności, bo pokonanie tej górki nie jest żadnym problemem, nawet samochodem przednionapędowym wystarczy odpowiedni rozpęd, wystarczy odpowiednia technika. Tutaj ma to na celu pokazanie, jak działa technika w samochodzie, a nie jak, jakimi umiejętnościami dysponuje kierowca. Dlatego też założeniem, podstawowym założeniem tego testu jest ustawienie samochodu właśnie w ten sposób, czyli tutaj na tym niedużym wzniesieniu staram się zawsze najechać autem w miarę prostopadle. Oczywiście tutaj nie da się tego zrobić, ale pod w miarę dużym kątem, w taki sposób, aby to koło było maksymalnie dociśnięte do podłoża, a koło tylne, czyli to koło, było maksymalnie oddalone od podłoża. Czasami dotyka podłoża, czasami zupełnie wisi w powietrzu. W tym przypadku akurat tak jak ustawiłem teraz ten samochód, jak widać, koło lekko dotyka podłoża. Natomiast analogiczna, ale odwrotna sytuacja dzieje się z drugiej strony. Przednie koło z tamtej strony niemalże nie dotyka podłoża, natomiast tamto koło z tyłu, z drugiej strony jest dociśnięte do podłoża, co za chwilę zademonstruję.
Ok, teraz będziemy chwilę w ruchu. Jak widać, ta górka nie jest jakaś specjalnie wysoka, to nie jest jakiś trudny teren, tu można podjechać nawet rowerem, skuterem czy czymkolwiek. Jednak zobaczcie, co się dzieje w momencie, gdy odpowiednio najedzie się na ten nieduży wystający, nieduże wystające wzniesienie. Wówczas lewe koło pojazdu jest maksymalnie dociśnięte do auta, natomiast drugie ma opuszczone zawieszenie. I tutaj tego akurat nie widać, ale za chwilę zobaczycie to z drugiej strony. Proszę bardzo, zobaczcie, jak wyglądają, jak są ustawione wahacze. Ten prawy, który, którego koło jest dociśnięte, właściwie jest w poziomie, natomiast lewy, może w ten sposób, natomiast lewy jest opuszczony. Powoduje to sytuację, że to koło oraz przeciwległe z tamtej strony nie ma przyczepności. I co się w tym momencie dzieje? To jest oczywiste, że jeżeli jedno koło na jednej osi i drugie koło na drugiej osi nie ma przyczepności, to w zasadzie samochód nawet z napędem na cztery koła nie ma przyczepności. Ok, widzieliście już, co się dzieje z samochodem, jak jest ustawiony, jakie mamy miejsce i widzieliście też, jak wygląda zawieszenie, w jakiej pozycji ustawione są wahacze i koła. Teraz pozostaje pytanie, co się dzieje z układem napędowym, no bo to on odpowiada głównie za przeniesienie mocy i wprawienie pojazdu w ruch. W samochodach uterenowionych i suwach, crossoverach i tak dalej, i tak dalej, a tylko takie na razie do tej pory testowaliśmy na tej górce. Zwykle, a właściwie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach mamy układ napędowy z dołączaną tylną osią, dołączaną za pomocą sprzęgła wielopłytkowego, wielotarczowego, lepkościowego, różnie to się nazywa, w zależności od konstrukcji i tak dalej. Nie będziemy w to wnikać, bo to nie ma aż, taki, aż takiego dużego znaczenia. Generalnie sprzęgło wielopłytkowe czy wielotarczowe w takim miejscu teoretycznie powinno się sprawdzić i w rzeczywistości się sprawdza, bo jeżeli widzimy kręcące się tylne koło, to znaczy, że ten napęd na tylną oś trafia. Jednak w, w takiej sytuacji, a jest to w pewnym sensie ekstremalna sytuacja w dość łatwym miejscu, ale to jest oczywiście wyreżyserowane przeze mnie. W takiej sytuacji bardziej samochód polega na kontroli trakcji, na elektronice zarządzającej kontrolą trakcji i tutaj jest jeden ważny aspekt. Dużo osób tego nie rozumie, dużo osób nie wie, że jest w ogóle różnica pomiędzy kontrolą trakcji a elektroniczną blokadą mechanizmu różnicowego. Tak to jest mniej więcej nazwane przez producentów. O co chodzi? Chodzi o to, że kontrola trakcji zapobiega poślizgowi kół. To wszystko. Właściwie na tym można by zakończyć temat. Jeżeli koło zaczyna się ślizgać, hamulec się włącza, zmniejsza poślizg koła, W momencie, gdy ono jakby ten poślizg yy, ustaje, to znów hamulec puszcza, ono znów się ślizga i tak dalej, i tak dalej. To działa mniej więcej tak jak układ A B S, tylko odwrotnie. Natomiast elektroniczna blokada mechanizmu różnicowego, czyli również kontrola trakcji, ale działa, działa, działająca w zupełnie inny sposób, służy do czegoś innego i działa inaczej. Elektroniczna blokada jest tak zaprojektowana, ta jednostka sterująca, komputer jest tak zaprogramowany, że on nie ma na celu tylko i wyłącznie zmniejszenie poślizgu. Nie. On ma na celu właśnie przeniesienie momentu obrotowego na drugie koło. Nie wiem, czy rozumiecie zasadę działania mechanizmu różnicowego. Pokrótce, jeżeli jedno koło wisi w powietrzu, a drugie ma przyczepność, to to, które ma przyczepność, jest w stanie przynieść tyle momentu obrotowego, ile to, które wisi w powietrzu. A ze względu na to, że koło wiszące w powietrzu nie jest w stanie w ogóle przynieść momentu obrotowego, to i również koło trzymające się podłoża nie jest w stanie przynieść momentu obrotowego i auto stoi. Czyli w rezultacie w napędzie na jedną oś mamy w rzeczywistości napęd na jedno koło. E, oczywiście, jeżeli nie będzie tu żadnych mechani- blokad i tak dalej, i tak dalej. E, I teraz z tego prostego założenia wyszli producenci kontroli trakcji, elektroniki, którą nazwali blokadą, elektroniczną blokadą mechanizmu różnicowego. Takie rozwiązania stos- stosują między innymi najwięksi producenci samochodów terenowych, takich jak Land Rover czy Jeep, czyli nie jest to rozwiązanie kompletnie nieprzydatne, choć akurat jest tak, że mechaniczna blokada to jest zawsze mechaniczna blokada, jest najlepsza na świecie. Jak działa taka elektroniczna blokada mechanizmu różnicowego? Zasada jest prosta. Jeżeli jedno koło wisi w powietrzu, a drugie ma przyczepność i oczywiście samochód nie jest w stanie ruszyć, to koło, które wisi w powietrzu, zostaje przyhamowane, ale nie po to, aby zapobiec poślizgowi, tak jak w układzie, tak jak w kontroli trakcji, tylko po to, aby zablokowanie wywołało moment obrotowy na kole, czyli opór, mm, obciążenie tego koła, co jednocześnie skutkuje tym, że tak duże obciążenie, czyli tak, tak jakby ym, moment obrotowy o takiej wartości, który stara się pokonać to obciążenie, trafia również na drugie koło, które ma przyczepność i w tym momencie samochód zaczyna jechać. Dlatego y, możecie sobie poszukać na YouTube, w internecie, gdziekolwiek y, filmików, które pokazują właśnie samochody z elektroniczną blokadą mechanizmu różnicowego, które podjeżdżają po różnych takich wzniesieniach, górach, dołach, gdzie w momencie, gdy jedno koło się odrywa od powierzchni, zaczyna ono hamować i stoi w miejscu. Cały czas stoi w miejscu. Natomiast drugie, dzięki temu, że to koło stoi w miejscu, drugie jest napędzane i dzięki temu taki Jeep Cherokee, Jeep Grand Cherokee, Land Rover, już Land Rover wprowadził to rozwiązanie w Discovery dwa, czyli bardzo dawno i nadal Mimo że dziś w Range Roverach i tak dalej są, są również blokady i są inne rozwiązania, jeśli chodzi o mechanizm różnicowy, to mimo wszystko to rozwiązanie, tak Land Rover jak i Jeep stosują dziś powszechnie w, w samochodach, które uznajemy za bardzo dobre terenówki. Dlatego nie jest to złe rozwiązanie, jest to jedynie rozwiązanie niezbyt odporne na długotrwałą pracę i jest to rozwiązanie mm, w pewnym sensie awaryjne w, w bardzo trudnej eksploatacji terenowej. Takie rozwiązanie czasami zawodzi i też niszczy hamulce. Dlatego też, tak jak wspomniałem na początku, należy rozróżni, rozróżnić kontrolę trakcji, typową kontrolę trakcji od blokady, elektronicznej blokady mechanizmu różnicowego. I tu dopiero zaczyna się temat, dlaczego auto tego typu nie jest w stanie podjechać pod tą górkę. Oczywiście nie mówię, że wszystkie, bo na przykład Audi Q trzy, które widzieliście, podjechało z nią z małym problemem, ale podjechało pod tą górkę. Natomiast już na przykład choć, choćby Suzuki Vitara nowe, prawda, nie miało żadnych szans, tak naprawdę nie było absolutnie żadnych szans, żeby tę próbę wykonać. Oczywiście, tu oczywiście uwaga dla tych, którzy nadal nie rozumieją, na czym ta próba polega. Ja jestem w stanie podjechać pod tą górkę bez najmniejszego problemu, ale próba ma na celu pokazanie możliwości samochodu, a nie możliwości moje. I teraz spróbujmy podsumować i ostatecznie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego samochody typu S U V, crossover, samochody uterenowione nie są w stanie lub mają duże, duże problemy z pokonaniem tak prostego terenu. Ano dlatego, że nie są to samochody terenowe i dlatego, że producenci nie umieszczają w nich tak zwanych elektronicznych blokad mechanizmu różnicowego, tylko po prostu zwykłe systemy kontroli trakcji, które przydają się na drogach. To, bo, ponieważ to są samochody drogowe, to są samochody na drogi płaskie, które dają jakby pewien komfort psychiczny, dają pewną możliwość pokonania lekkich bezdroży, drogi, ale nieutwardzonej, a nie trudnego terenu. I właśnie dlatego, że jest tu kontrola trakcji, a nie elektroniczna blokada mechanizmu różnicowego, dlatego te samochody mają takie trudności. I teraz jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygl- wygląda to tak, że gdy samochód tu podjeżdża i zaczyna dołączać się tylny, tylny napęd, wówczas nie ma absolutnie żadnego znaczenia już wtedy rodzaj układu napędowego. Czy jest to Haldex, czy jest to sprzęgło lepkościowe, czy jest to sprzęgło wielotarczowe sterowane tam elektromagnesami, elektronicznie, jakkolwiek by to nie działało, to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ tylna oś już się dołączyła. Ważniejsze jest to, jak skonfigurowana jest, jak jest ustawiona kontrola trakcji. I właśnie od kontroli trakcji tutaj zależy jakby najwięcej, jeśli chodzi o układ przeniesienia napędu. Jeżeli tylne koło, to, które tutaj widzicie, zaczyna się ślizgać i ślizga się również przednie prawe, wówczas kontrola trakcji zaczyna hamować te koła. I teraz od tego, jak brutalnie, tak to powiedzmy, zadziała kontrola trakcji, zależy, ile momentu obrotowego przez chwilę, przez tylko tą krótką chwilę, kiedy ta kontrola trakcji zadziała i zahamuje koło, przyhamuje właściwie, od tego zależy, ile momentu trafi na drugie koło i od tego zależy, czy na tyle dużo i na tyle, prze, przez na tyle, przez tak długi czas, że wystarczy, aby auto poruszyć. Jeżeli kontrola trakcji będzie hamowała i odpuszczała, tak jak to się działo na przykład w Suzuki Vitarze, no to niestety nie ma szans, aby to wzniesienie podjechać. Ale już na przykład w Fiacie Panda Cross, który miał w pewnym sensie miał elektroniczną blokadę dyferencjału, ale to przypuszczam, że to była po prostu nieco inaczej skalibrowana kontrola trakcji, tak bardzo delikatnie, bo działało to niemal tak samo jak kontrola trakcji, ale już wtedy ten samochód, jak widzieliście, podjechał. Co prawda z dużymi problemami, trzeba było dodawać bardzo dużo gazu. Im więcej gazu, tym większy poślizg, im większy poślizg, tym więcej tego hamowania, im więcej tego hamowania, tym samochód bardziej piął się w górę i podjechał. Ostatecznie Fiat Panda Cross, wbrew pozorom i wbrew tym wszystkim tam komentarzom, które spłynęły pod tym filmem, Fiat Panda Cross poradził sobie bardzo dobrze z tym wzniesieniem jak na tak mały samochód, za tak nieduże pieniądze. Oczywiście nie mówię tu stosunkowo, tylko po prostu za tak nieduże pieniądze jak na auto z napędem na cztery koła o możliwościach terenowych, to ten samochód poradził sobie znakomicie z tym wzniesieniem. Co prawda tam te hamulce trochę lekko już śmierdziały, a nie tak bardzo jak na przykład w Outlanderze P H E V czy, czy w, w, w Suzuki, ale one tam lekko przy, przyśmierdły. Mimo wszystko auto podjechało i to podjechało kilkakrotnie. Trzeba było tylko tego gazu dać naprawdę dużo, trzeba było wcisnąć go niemal do oporu, żeby ta kontrola trakcji cały czas tam działała, cały czas trzymała i właśnie dlatego ten samochód sobie poradził. Poradził sobie również Audi Q trzy i przypuszczam, że również Skoda Yeti poradziłaby sobie równie dobrze. Dlaczego? Dlatego, że Volkswagen i Audi i Skoda podchodzą poważnie do napędu na cztery koła i dają tam jakąś formę elektronicznej blokady. Wybiera się to przez przycisk off-road. Niekoniecznie trzeba to nacisnąć, ale z tym pakietem off-road, na przykład tak jak jest Skoda Yeti, no to samochód naprawdę radzi sobie dobrze i Audi Q trzy poradziło sobie znakomicie, mimo tych cieniutkich, niskoprofilowych opon, które aż bałem się, że, żeby tam czasami nie zostały uszkodzone. Na szczęście nic się nie stało, a auto podjechało. Widać tam było, że ta elektroniczna blokada naprawdę zdecydowanie hamuje te pojedyncze koła. Natomiast kolejnym elementem, o którym za chwilę powiem, jest zawieszenie. Ok, więc kolejnym elementem, który ogranicza mocno terenowo te suwy, no to jest niestety to nieszczęsne, niezależne zawieszenie, które dziś powszechnie jest stosowane we wszystkich crossoverach, suwach, autach uterenowionych i tak dalej, i tak dalej. Pozbywałem się go nawet producenci samochodów stricte terenowych, no bo właściwie dziś znaleźć samochód z dwoma sztywnymi mostami, no to jest tylko Jeep i Land Rover i oczywiście tylko Jeep Wrangler i tylko Land Rover Defender. Natomiast sztywny most pozostanie jeszcze, myślę, bardzo długo w pick-upie i to jakby też świadczy o tym, że te samochody mają być rzeczywiście robocze, rzeczywiście terenowe. Dlaczego sztywny most jest lepszy w terenie, a nie niezależne zawieszenie? Przecież niezależne zawieszenie ma same zalety. Oczywiście, że nie. Zawieszenie niezależne sprawdza się znakomicie na drogach utwardzonych, nieutwardzonych, ale drogach. Natomiast w terenie Problem polega na tym, że po prostu koło, które w momencie, gdy tamto jest dociśnięte, a to wisi w powietrzu, nie jest dociskane przez tamto koło. Wyobraźcie sobie teraz tutaj sztywny most, czyli sztywną rurę, która łączy oba koła. Jest ona zawieszona w taki sposób, że może się wahać. Tamte koło, które jest w tej chwili bardzo mocno dociśnięte, tak mocno dociśnięte, że aż pół profilu opony się spłaszcza, z taką samą siłą dociska to koło do podłoża. Dlaczego? Dlatego, że to działa na zasadzie dźwigni. Tamto dociska, tamto jakby zostaje dociśnięte podłożem, a to zostaje dociśnięte w dół tamtym właśnie kołem. I dlatego właśnie sztywny most ma ogromną zaletę w, w, w takiej jeździe terenowej, zwłaszcza w jeździe terenowej po bezdrożach, właśnie z dużymi wzniesieniami i dołami, gdzie, gdzie dzięki sztywnemu, dzięki sztywnej osi koła zawsze mają przyczepność, ponieważ zawsze jeżeli jedno idzie w górę, to drugie idzie z tą samą siłą w dół i dopóki starczy tego, wystarczy tego skoku zawieszenia, dopóty to koła, te koła cały czas mają kontakt z podłożem, a kontakt z podłożem jest w tym przypadku ważniejszy nawet niż napęd na cztery koła, kontrola trakcji, jej skalibrowanie, czy jest to kontrola, czy jest to blokada, i ma nawet większe w tym przypadku znaczenie niż opony. Dlaczego? Dlatego, że ta próba, w tym przypadku, oczywiście mówię tu o tej próbie, to właściwie nawet nie jest sprawdzian, sprawdzian przyczepności, tylko i wyłącznie sprawdź, sprawdzian nawet nie napędu, wiecie, to nawet nie jest sprawdzenie napędu na, na cztery koła, to jest sprawdzenie, jak działa kontrola trakcji i jak działa przede wszystkim zawieszenie. Jeżeli samochód e, typu S U V e, i crossover jest w stanie pokonać to wzniesienie, to wierzcie mi, że naprawdę jest to samochód dzielny terenowo, o ile oczywiście nie ma bardzo niskiego prześwitu. No i to w zasadzie byłoby tyle na ten temat. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście i mam nadzieję, że wreszcie nie, nie będzie wątpliwości co do tego, czy rzeczywiście auto jest beznadziejne, złe i tak dalej, jak tam wyzywacie, te, <laughs> obrażacie te, te samochody, że jest tragedia. Czy będziecie myśleć innymi kategoriami i rzeczywiście zrozumiecie, że Fiat Panda Cross poradziła sobie dobrze, że Audi Q trzy poradziło sobie bardzo dobrze, jak na oczywiście samochód uterenowiony, a nie samochód terenowy.